Kochani, jest sytuacja, ona ma chyba kolkę. Moi drodzy, jest niedziela i idzie tak już od 10 minut. Co ty robisz, koniu? I co ją szturchnę, żeby przestała, to ona i tak mnie nie słucha. Princesa! Ej! Jak ktoś tam bata, dlatego bo idę jeździć dopiero, więc jakby nie uderzyła mi ani nic, tylko po prostu go miałam w ręce. Boże, koniu, to jest dziwne. No, więc idziemy jeździć na oklep dzisiaj i dopinam do obuwia nowe wodze, które Hania kupiła ostatnio. Idziemy, moi drodzy. Dawno na niej na oklep nie siedziałam. A i w ogóle mamy, no mówiłam już wam, nowe wodze i one są w ogóle fajne i może nie trzeba będzie ich zawijać, bo chyba nie są aż tak długie, więc na plus. Kochani, jest sytuacja, ona ma chyba kolkę. Zdarzyła się taka sytuacja, że generalnie mówiłam wam wcześniej. Dobra, moi drodzy, zdarzyła się taka sytuacja, że ja wsiadłam na, w sumie, zresztą wcześniej wam mówiłam o tym kopaniu nóg. I dla mnie to w sumie już było od początku dziwne, bo jak ją wyprowadzałam z boksu, ona nie chciała się ruszyć. I też zaczynała kopać nogami, ale to dlatego, że dostała marchewkę, tak myślałam. I co? I później jak ją przeprowadziłam, zaczęła dalej kopać tymi nogami. Ja myślałam, że przez to, że muchy ją wkurzają, bo akurat jest bardzo dużo teraz much. No i co? No i wsiadłam, było okej. Po czym się na chwilkę zatrzymałam, bo chciałam poprawić sobie buta i ona jakby, wiecie, zatrzymała się, też zaczęła kopać nogami i nie chciała przez chwilę ruszyć i głowę miała cały czas w dole, bo tak schowała się. I później szybko, szybko z niej zsiadłam, no bo mówię, coś jest nie tak, ona się tak nigdy nie zachowywała, nie? No i zsiadłam z niej i poszła, mama powiedziała, że mam szybko iść na lążownik, bo biegła po ląże, <laughs> ja się wzięła też bata. No i jak weszłam na lążownik, ona się już chciała kłaść. No i ja jej oczywiście nie pozwoliłam, bo wiecie, najgorsze jest to koniu się pozwolić położyć potem. No przepchałam ją. No pokłusowała, ale to tak z mega takim oporem. I już przestała, załatwiła się nawet, więc odetkało się. Dalej kopię jeszcze co jakiś czas nogami, ale już jest jakby lepiej i jest taka bardziej chętna właśnie do pójścia gdzieś. Więc chyba już się polepszyło. Mierzyłyśmy jej temperaturę, miała 36 coś. Także no zobaczymy. Zobaczymy, zaraz ją odprowadzę do boksu i zobaczymy, jak się będzie w boksie zachowywać. Musiałam sobie zmienić rękę, bo tam też mnie boli. Powiem wam, że myśmy przyjechali w tak dobrym momencie, bo dosłownie jakbym przyjechała później, to byłoby ciężko, ale właśnie nie wiem, ona nic nie jadła. Ona miała tylko siano i słomę w boksie.
No chyba, że ktoś jej coś podrzucił, ale ja nie wiem, ja po prostu już miałam zawał, nie? No, a ona z nami za chwilę w listopadzie będzie 5 lat i to jest, jeżeli to była rzeczywiście kolka, no ale tak to wyglądało, bo ona się tak na co dzień nie zachowuje, a ja jestem u niej praktycznie codziennie od 4 lat, więc wiem, jak ona się zachowuje. I no, to była jej druga kolka, prawdopodobnie. Bo pierwsza była gdzieś jakoś po 2 latach chyba, jak do nas przyjechała. No, to pierwsza była. Pff, dramat po prostu. Z tym jeszcze, kurde, święta. Dzisiaj jest pierwszy dzień świąt. Dramat. No ale dobra, teraz wstępuję. Więc jest git. Teraz chyba jest okej. Zobaczymy, zaraz ją odstawię do boksu i zobaczymy. No ważne, żeby ona się nie wiem, położyła, nie? Bo wtedy to już będzie <sighs> klops. Ale jest taka zmarnowana dzisiaj strasznie. Mamy kolkę. Zaczęła patrzeć się na brzuch w boksie, no i już wiadomo, już jest kolka po prostu. To już mamy 100% pewności, także teraz czekamy na weta po prostu, ja z nią muszę chodzić. Dramat, nie? Akurat święta Princess. Powiem wam, ale mieliśmy po prostu farta, że przyjechałam akurat wtedy, kiedy się to zaczęło po prostu. Jakby nikt do niej nie zajrzał, to naprawdę to by się skończyło źle. Bo myśmy bardzo szybko zareagowali, więc... Dobra, mała dostała zastrzyki w łapkę. I teraz muszę z nią zaś chodzić. Jeden i drugi pośladek musiała dostać. Także teraz z nią muszę chodzić. Dramat po prostu z tymi końmi. Ale dobra, najważniejsze, że sytuacja już opanowana, także teraz ja muszę zaś chodzić długo, więc no nie będę wam tego nagrywać, bo ta musi spacerować, a widać, że się nie chce. Dobra, powoziłam z nią na górkę, musiałam na chwilę stanąć też, żeby jakby wszystko jej tak spłynęło. No, powoziłam parę razy, postawiśmy chwilę i teraz dalej spacerujemy, nie? Święta mam załatwione, ale... Dobra, zrobiłam kolejną kupę. Tak? Super koń, tak jest. Dobra, to leki generalnie te, co dostała, powinny zadziałać tak do 20 pół godziny, więc muszę z nią tyle chodzić. <clears throat> Ale widzicie, górka pomogła. <laughs> Także to wam polecam, bo za każdym razem, w sumie mówię, ona miała kiedyś objawy kolki, ale okazało się, że w końcu jej nie miała. No ale tak jak wam mówiłam, No to jakoś 2 lata jak ona z nami była, no to wtedy dostała te pierwsze kolki u nas. I wtedy też ta górka jej właśnie pomogła. Też dostała leki, no i już potem było wszystko git. Także widzicie, górka pomaga, bo to wtedy wszystko się odtyka i jakby i dzięki temu właśnie te jelita zaczynają w końcu pracować. W sumie nie jestem weterynarzem, może to źle gadam, ale no widać, że górka pomaga, także musicie jakby chodzić na nie, jeżeli ktoś ma taki problem, bo to jest jakby grawitacja, no nie? I jeżeli właśnie ktoś zauważy, że jeżeli wy zauważycie, że wasz koń zaczyna kopać nogami, chce się pokładać, jest taki przyspany, patrzy się na brzuch, no to wtedy musicie iść koniecznie na górkę, dzwonić po weta ewentualnie, chyba że ewentualnie macie kogoś, kto może dać zastrzyk, no my tu akurat mieliśmy, właśnie w stanie nam pomóc. Także tyle, co mam do powiedzenia i teraz muszę dalej chodzić. Muszę. No i właśnie, nie wolno się koniowi pozwolić po prostu położyć, nie? Bo wtedy to już jest klops. Dobra, a Patrycja już generalnie wrócił. Idę z nim jeszcze na górkę 2 razy i zobaczymy. Idziemy. Tak jest. Generalnie ona się już ożywiła i zaczyna próbami kursować, więc to już jest princessa.
Bolało to by nie pił.
Dobra, to tak co do princessy. Powiem wam tak, jakby te konie mnie wykończą totalnie. Ja w sensie jakby no, ja się mega cieszę, że udało się to w miarę szybko ogarnąć, w sensie takim, że jakby szybko zareagowaliśmy. Że muszę się napić, bo normalnie półtora godziny chodziłam z nią i nie piłam, więc sorry. Także wracając, ja się cieszę, że szybko żeśmy to załatwili, że princessa szybko zareagowała później na te leki, ale no była chwila grozy, bo miała już naprawdę tak mi się prawie, że serce stanęło, bo że stanęło. Ja się strasznie wystraszyłam. Bacik. Przyszłam jeszcze po bacik do cyrku, bo z tego wszystkiego go tu zostawiłam. Dobra. No, więc ja się po prostu wystraszyłam. Ale dobra, sytuacja opanowana. Załatwiła się 2 razy, więc jest git. Wypiła wodę. Normalnie się zachowuje, więc jest dobrze. Także ja uciekam do domu i pewnie za jakąś godzinę, co godzinę będę do niej jeździć, nie?
Dobra, bądź grzeczna, dobra? I nie kolkuj, dobrze?
Dobra, co do malutkiej, no to malutka sobie grzecznie stoi w boksie i jest wszystko okej. I teraz moja mama pojechała ogarnąć, w sensie, bo pani doktor przyjeżdża, także dowiem się, jak mama wróci, co z nią, ale powinno już być wszystko okej. No i co? I w sumie z dobrych wieści to tyle, złych też nie ma żadnych. Na razie odpukać jest dobrze, także trzymajcie kciuki i Chyba widzimy się jutro albo dopiero później, jak wam powiem, z nowymi wieściami. Dobra. Dobra, moi drodzy, a więc ja wam pokażę, co dostałam teraz od gości. <clears throat> Także no. I co? Ja w ogóle sorry za mój wygląd, ale ja wyglądam, bo biegałam po prostu i dlatego mam tak. <clears throat> Ja sobie co jakiś czas wychodzę biegać. Także no. Okej, także zaczniemy sobie od pierwszej rzeczy. Mamy z Lofta. <clears throat> I pierwsze, co nam wychodzi, mamy pudełko z Anky. <clears throat> I uwaga, uwaga, co my tu mamy? Pokażę tak może, co? Tu mamy taki plastron. Ja już oglądałam te prezenty, dlatego wiem, co w nich jest. Tu mamy taki ładny plastron. O, dobra. To jest pierwsza rzecz. <clears throat> Kolejna rzecz. To mamy tak, smaczki po prostu. Żelki standardowo. Naklejka na pakę, bo to jest Candy Horse. No i jak coś z Candy, no to jak naklejka z Candy, no to smaczek też musiał być. Także taki smaczek z Candy Horse. I spinka butów na starty i fajnie, bo mi się generalnie to przyda, bo moja się rozwaliła aktualnie i bardzo się cieszę. Dobra, przejdźmy do drugiego prezentu. To tak. Taka koszulka. Ona w ogóle dziwnie trochę wygląda, ale to jest... Ona gorzej w kamerze wygląda, tak szczerze. Torebkę! Patrzcie w ogóle, jaka ona jest ładna. Ona ma takiego misia, jest śliczna po prostu i tu masz taką kieszonkę. Albo wiecie co? Otworzymy sobie ją generalnie od razu. Uwaga. To jest zapinana na ten błyskawiczny zamek, czy jak to się tam nazywa. I pokażę wam tak. Dobra, pokażę wam, jak w środku wygląda. Musiałam fleszę włączyć. Także tak, tu mamy taką kieszonkę, tam jest dużo miejsca i tu też jest taka kieszonka. No i tu macie firmę, nie wiem, czy widać. No widać, widać. Także ona mega ładna jest. Kolejny ten, no to oczywiście, no bo był, wiecie, ja dostałam prezenty w tamtym vlogu miałam urodziny i nagrywałam, jak miałam urodziny. No i akurat dzisiaj w niedzielę przyszli do nas goście, także jeszcze też zajączek w trakcie był wczoraj, <laughs> więc też zajączek tutaj wleciał. I jestem bardzo zadowolona z tych prezentów, bo naprawdę moim zdaniem super, a torebka to po prostu się tak przyda. No, super. <clears throat> Także. Jestem u małej, wczoraj wieczorem miała kroplówki i wam pokażę, jak mam wygolone. I w ogóle ona sobie teraz leżała i ona, no, nie wygląda taką, co by się źle czuła. Dzisiaj ma wygolone. Wczoraj miała kroplówki. No. No głodna jesteś, wiem. Idziemy. No ona jak widać się dobrze czuje, tylko nie tarzamy się dziecko. Już mnie wyciągnęła do trawy, <laughs> więc jest git. Jezu, biedna. Bo nie wolno ci się tarzać, misiu. No ale zobaczcie, ona już normalnie ten, więc jest git, nie? Ona jakieś dziwne rzeczy robiła językiem przed chwilą. Ale stępuj. Teraz już nie robi, ale wcześniej jakoś dziwnie wykręcała go. No. No już dzisiaj lepiej się czujemy chyba, nie? No. No więc <clears throat> dzisiaj lonży nie, dzisiaj taki też spacerek. Jutro ewentualnie lekka jazda i lekka taka lonża. No, ale nie wchodź do trawy. Więc no, odpukać jest dobrze. Mam nadzieję, żeby już tak zostało.
Wziąłeś jak pocisk.
Ma siano w siatce, żeby tyle nie jadła na raz. I ona jest tak łapczywa. Jest godzina 18 i jestem u kucyka znowu. Biorę ją na spacer. Odpukać jest dobrze. Idziemy. W końcu ubrałam jakiś inny, ładniejszy kantar. Powiem wam, że jestem tak szczęśliwa, że to się dobrze skończyło. Że naprawdę jest taka, że no nie każda kolka musi się kończyć dobrze, wiecie czym. Ale no, wczoraj to miałam zawał trochę. Ale czemu ty wchodzisz na górkę? Princesa! Może ten koń mnie zaskakuje cały czas. Ona idzie, przytula się do mnie. Ja tego kucyka normalnie chyba uduszę, patrzcie. Tu ma jaką ranę, tu jaką ma ranę. Patrzcie na jej kłąb. No, strasznie jest brudna, to ma po tym. Jezus, jak ona wygląda. Ja to muszę zaraz zobaczyć po lonży, co jest raną, a co jest brudem. Princesa! Powiem wam tak, jak nie kolka, to rany wojenne. Poszła dzisiaj zaś na padok. No i to jak to wygląda, to powiem wam dramat ogólnie, nie?
Potem tu zobaczę, co jest raną, a co nie i po prostu jej zasmaruję. Nie chcę ci tu świecić, no ale generalnie to jest raczej brudne. Ale tutaj te plecy, patrzcie, jak ma poharatane to. To nie jest brud nawet. Tu ma masakra. Jakby tu ma stare, tam też ma stare, tu ma stare. Może później taki porządny przegląd zrobić. Tu na nogach nic nie ma. Nie ma. Pod brzuchem też nic nie ma. Nogi są całe, tylko że brudne. A zad też jest czysty. Dramat, princessa. Dobra, także teraz, że ona już 15 minut postępowała i ta lonża ma być taka mega na chillu, taka stęp kus, więc teraz sobie to są jakieś 5 minut to już pokusujemy, czy 10 minut na jedną, na drugą. Jezus Maria, ale mi jest żal tak patrzeć. Jak ona chrapkami rusza słodko. Zostałabyś coś ode mnie, ale nie możesz. Nie chcę, żebyś miała kolkę znowu. Dobra, aż mi się łezka w oku zakręciła.
Dobra, ja już idę z dziewczynką. Mówię, tak jak planowałam, 10 minut dosłownie ją pokusowałam, żeby też nie przesadzić, a żeby ruszyła troszkę dupkę. Tak, no, także idziemy teraz na spacer. Także no mogę powiedzieć, że to była luźna lonża. Tak, no mówię, 15 minut przeznaczyłyśmy na stęp, takie 10, niecałe może minut na kłusa, oczywiście z przerwami. Także już zaczynamy sobie powoli wracać. Wiecie, nie chcę, wiecie, też nie chcę zrobić tak, żeby potem było jej źle. Bo nie jestem specjalistką i <laughs> no wiecie, ja jestem ostrożna. Także idziemy na długi spacer. Ja chcę właśnie, żeby tego stępa było jak najwięcej, bo to jest tak naprawdę drugi dzień po kolce, więc muszę być ostrożna. Powiem wam, że po prostu są takie miłe osoby. No, wszyscy tutaj jeździli, więc jest też zdrówka i teraz wszyscy się pytają, jak mała, więc super, dziękuję bardzo. Dobra, wyczyszczę teraz grzywa, ogon i ranę. Dobra, stosujemy taką odżywkę <clears throat> z Ekusa. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Fajny ma psikacz, powiem wam szczerze. Dobra, na razie jej nie będę psikała. Tylko tak, żeby trochę odgryzować. Słodka, strasznie słodko pachnie. Teraz smarujemy ranki taką maścią, która bardzo szybko goi i już jest u nas sprawdzona, więc wszystko smarujemy grubą warstwą. Dobra, kucyk już jest wysmarowany. Wszystko dosłownie co miała, to jej wysmarowałam oczywiście oprócz tego, no bo to nie ma po co, bo tutaj tak jest zgolone. Także to nie jest rana. Tu miała strasznie dużo ran na plecach, tu miała jakąś tam na nodze. Tu jej posmarowałam, ale to też była jakaś starsza. Ale tak sobie ją posmaruję. Mówię, te plecy najbardziej oberwały. Tu jej kłąb też zasmarowałam. No i tutaj nóżkę, także no generalnie kucyk strasznie poharatany. O, tu jeszcze. Ale poradzimy sobie. No taki tydzień. Śmiałam się tu z dziewczynami, że ona chyba ewidentnie nie chce wracać pod siodło. I dobrze tak.
Dobra, kucyk idzie do boksu na razie i idę ogarnąć pakę. Co muszę jej jeszcze zrobić? Muszę jej tak zrobić taki mega, mega wodnisty meszyk i całe siano, co dostała na ziemię, włożyć do tej siatki, tak żeby nie jadła tego łapczywie i żeby zapowiedzieć po prostu kolejnej kolce, żeby wiecie. Także ja się biorę do pracy. Albo już trafiłam w ogóle. Dobra, siata powieszona, co mi się udało, to jej tu wybrałam tego siana. Także siatkę mam powieszoną i nie będzie już tak łapczywie jadła, tylko ona tak wyżera słomę. No więc ja idę jej robić meszyk i ogarniać pakę. Patrzcie, nawet tu mam jej miskę, najbardziej jak się dało. Więc teraz sypiemy meszyk, wodą zalewamy i czekamy, aż spęcznieje. Dobra, meszyk jej teraz pęcznieje, a ja tu chociaż troszkę ogarnę pakę. Dobra, trochę tu ogarnęłam, żeby było więcej porządku. Tą derkę, tą derkę i tą derkę, bo te dwie są rudej, zabieram. Tam małe jedną też zabieram, bo jest ciepło i raczej już zimno, zimie nie będzie. Zobaczymy. Bluzę zabieram, te rzeczy zabieram. Tu zabieram i tylko tyle. No i wodę ewentualnie jeszcze wezmę. Ale no, muszę nie powiedzieć tylko, żeby jej nie dawała smaczków przez jakiś czas, nie? W czwartek myślę, że jeszcze będę. Także w sensie na jej treningu, bo teraz będzie na oklep jeździć, przez to, że ma tak plecy poharatane. Także no. A więc moi drodzy, dzisiaj wyjątkowo wleci wam ten film. W sobotę wleci kolejny film. Już zobaczycie, jak princeska się lepiej czuje i tą poprawę jej. Także zapraszam Was na kolejny film, który pojawi się w sobotę. A ja Wam życzę jeszcze końca tego dnia, takiego fajnego, luźnego, odpocznijcie. No i co? Widzimy się już w sobotę. Pa!